Jedziemy sobie nad morze, ponieważ mają być bardzo wysokie temperatury. Tutaj podają nawet dwadzieścia sześć dzisiaj. Jutro ma być temperatura, Marek, jaka, powiedz?
trzydzieści siedem.
trzydzieści siedem miejscami, więc yy, nad morzem będzie, ale też trzydzieści zapowiadają.
Miejscami. Nad morzem na pewno nie.
Także jeszcze nie wiem, gdzie jedziemy, ale gdzieś jedziemy w jakąś miejscówę. Zobacz. Przyjechaliśmy do Mrzeżyna i w szoku jesteśmy, bo są jeszcze wolne miejsca, a na polach namiotowych
Zobacz, to jest skrzynka ta przyłączeniowa.
wakacje. Jedna grupa dzieci. Mrzeżyno. Ciuchcia przywiozła turystów na plażę. <laughs> O, już wyjeżdżają turyści, czyli byli tylko zwiedzać, a nie na plażę. Super. Siedzę, słoneczko cieplutko, po obiadku przepysznym. Do morza dwie minutki, nawet nie. Stateczek płynie. No, pogoda nam się po prostu rewelacyjna utrafiła. Tak sobie siedzimy. Zaraz jakąś kawusię się napijemy. O!
Dwie osoby. Pali ropą od niego?
Strasznie.
Dwie osoby. No co? Nie, nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Piękny zachód słońca, skałki,
A mnie nie nagrywa?
piękna plaża. Marek na plaży. Po co ci ten kaptur? Przecież w ogóle wiatru nie ma.
Bo ja jestem kapturą.
W ogóle nie ma wiatru. Woda jest naprawdę rewelacyjnie ciepła. I za.
Mamy siedemdziesiąt dziewięć, mamy osiemdziesiąt. Widzisz?